Witajcie ponownie. Tym razem jeszcze poruszę mm, taki gorący temat w mediach, który się pojawił. Mianowicie to, że Brytyjczycy chcą wycofać wszystkie swoje czołgi. Ja może pewne rzeczy tutaj wyjaśnię, bo jak zwykle media totalnie bezmyślnie rzuciły się na temat w poszukiwaniu sensacji. Na większości ludzi w zasadzie nawet nie chce się dojść do tego, jaka jest prawda. I po prostu łykają, co te media w swej bezgranicznej głupocie wypisują wszędzie. Więc jak wyglądają fakty? Fakty są takie, że na chwilę obecną nie ma żadnej decyzji, aby brytyjskie wojska wycofały czołgi Challenger dwa oraz bojowe wozy piechoty Warrior ze służby. Po drugie, to wycofanie to nie jest coś takiego, że wycofają, zezłomują, sprzedadzą, tylko jeżeli już, to propozycja jest taka, że wozy miałyby te trafić na składo-, składowiska do magazynów. Ale od początku. E, temat jest bardzo kontrowersyjny w samej Wielkiej Brytanii. E, wielu ludzi, których znam z Wielkiej Brytanii, a którzy wypowiadają się, często rozmawiamy na tematy związane z obronnością, to po prostu wprost powiedzieli, że to już jest po prostu szaleństwo, co się w Wielkiej Brytanii dzieje. Dlaczego? Pierwsze dlatego, że siły zbrojne Zjednoczonego Królestwa są systematycznie już od lat, nie bójmy się tego słowa użyć, niszczone przez bandę dyletantów i ignorantów, e, którzy są po prostu jakimiś bankierami i zajmują się e, budżetem państwa, jakimiś gryzipiórkami e, i innymi urzędnikami, którzy nie mają najmniejszego pojęcia ani o geopolityce, ani o obronności, ani o ekonomii nawet. Bo zwróćcie uwagę na taką rzecz. Wielka Brytania to jedno z najbogatszych państw na tej planecie, tak? Wielka Brytania ma naprawdę potężne P K B. I teraz zadajmy sobie jedno pytanie. Jakim cudem tak bogate państwo nagle nie jest w stanie utrzymać sił zbrojnych na jakimś sensownym poziomie i wyposażonych w nowoczesne uzbrojenie, w tym czołgi?
Jak to jest w ogóle możliwe? To, do jakiego poziomu ci ludzie doprowadzili Wielką Brytanię, to po prostu woła o pomstę do nieba, bo tak jest, no. Państwa dużo biedniejsze są w stanie utrzymywać dużo większe siły zbrojne, często z porównywalnie nowoczesnym, a czasami nawet nowocześniejszym w niektórych dziedzinach uzbrojeniem, a tu nagle Brytyjczycy nie są w stanie tego robić? Ja wam powiem tak, jak ja na to patrzę, odnoszę takie wrażenie, że to nie może być przypadek, że ja po prostu nie jestem w stanie uwierzyć, że to jest taki poziom głupoty. A na chwilę odchodząc od tematu samych Brytyjczyków. Jest dużo ludzi na tym świecie, którzy mówią, e, czołgi są przestarzałe, wycofajmy je i w ogóle. No dobra, fajnie, a czym je zastąpicie? I kolejne takie pytanie do tych wszystkich osób. To skoro uważacie, że czołgi są przestarzałe i ogólnie to tak łatwo je wyeliminować tańszą amunicją, to czemu nie zas- to, to według waszej logiki to musimy wycofać wszystkie inne systemy uzbrojenia. Dlaczego, zapytacie? No dobra, śmigłowiec szturmowy. Jego jeszcze łatwiej jest wyeliminować bronią przeciwlotniczą, na przykład czołg bronią przeciwpancerną, ponieważ czołg ma pancerz, ma nie wszystkie czołgi, ale powoli się to upowszechnia, mają aktywne systemy obrony. Także to, że trafimy czołg bronią przeciwpancerną, to wcale nie oznacza, że mamy gwarantowane wyeliminowanie tego czołgu z walki. Tym bardziej, że jeszcze załoga jest dobrze wyszkolona i wie, co robi. W wypadku śmigłowca jedno trafienie i taki śmigłowiec no, najprawdopodobniej spadnie. A systemy, nazwijmy to uzbrojenia, które poruszają się w powietrzu, to mają tego pecha niestety, że jeżeli spadną, to zazwyczaj kończy się to ich całkowitym zniszczeniem. Także no, wyremontowanie takiego pojazdu w przeciwieństwie na przykład do trafionego czołgu, no, jest mało prawdopodobne, tak? Dlaczego nie wycofamy żołnierzy? Przecież yy, pocisk karabinowy, czy ogólnie nabój karabinowy, amunicja karabinowa jest dużo tańsza niż taki żołnierz, bo trzeba go wyszkolić, utrzymać, wyżywić, zadbać o opiekę zdrowotną dla niego, tak, wyposażyć go. Yy, to wszystko kosztuje. W długiej perspektywie czasu. Za amunicję płacimy tylko w momencie jej wyprodukowania, no i utylizacji, powiedzmy. Jeżeli jej nie wystrzelamy w, w ramach jej terminu przydatności, tak? Dlaczego nie wycofamy żołnierzy? W ogóle pozbądźmy się sił zbrojnych, bo, <laughs> bo, bo są drogie w utrzymaniu, tak? I przeciwnik może e, je wyeliminować. Taka dosyć znamienna rzecz, że ogólnie takie głosy o tym, że czołgi trzeba byłoby wycofać, to się pojawiają tylko, e, nazwijmy, w państwach zachodnich. A na przykład w Rosji, ja jeszcze nigdy nie, nie spotkałem się z tym, czytając jakieś rosyjskie fora militarne, bo to robię czasami, żeby zaczerpnąć jakichś tam informacji, Nie spotkałem się z jakimiś informacjami, czy, czy ogólnie wypowiedziami, że, że czołgi to są przestarzałe, wycofajmy je. Podobnie myślę jest w Chinach. I wiecie co, ja wiem, że to jest może taka troszeczkę teoria spiskowa, ale z drugiej strony tak sobie myślę, patrząc na to wszystko i mając świadomość tego, że zarówno Rosjanie, jak i Chińczycy no, prowadzą w państwach zachodnich tak zwane operacje wpływu, czyli mają to swoją agenturę wpływu, takich różnych pożytecznych, <clears throat> którzy rozpowszechniają różne nieprawdziwe informacje, totalne bzdury w różnych dziedzinach. I tak sobie myślę, kurczę, a może to jest właśnie to. Jak osłabić obronność zagranicznych przeciwników? No wmówmy społeczeństwu, że jakiś system uzbrojenia jest niepotrzebny, oni się tego w swej głupocie pozbędą, a my jeżeli wyjdzie, wyjdzie tak, że będziemy musieli prowadzić z nimi wojnę, no to będziemy mieli przewagę, bo na przykład będziemy mieli właśnie te czołgi, bojowe wozy piechoty i tak dalej, tak? Słuchajcie, lekka piechota, choćbym nie wiem jak była uzbrojona w jakieś przeciwpancerne pociski kierowane, w jakieś drony i tak dalej, nie powstrzyma ciężkich wojsk pancerno-zmechanizowanych. To mogą zrobić tylko inne wojska pancerno-zmechanizowane. No. Także na Boga, ludzie, zastanówcie się czasami, o czym wy mówicie. Kieruję to oczywiście do osób, które mówią, że a czołgi to są przestarzałe, że to roje dronów będą za czołgi robiły. Przepraszam bardzo, roje dronów? Drodzy Państwo, nie. Drony, czy też bardziej poprawnie bezzałogowe systemy bojowe, to mają wiele różnych wad. Przede wszystkim latencja łącza, czyli opóźnienia na łączu, tak? Które steruje takim dronem, bo gdzieś tam siedzi ten operator, który tym wszystkim steruje. Po drugie, wrażliwość na wojnę radioelektroniczną, czyli wszelkiego rodzaju zakłócenia. Na to wrażliwe są wszystkie systemy, tak? Ale pojazdy załogowe są mniej wrażliwe, ponieważ siedzą w nich ludzie, których mózgów nie da się zakłócić. No chyba że społeczeństwu yy, wpoi się głupotę, no to, to jest co innego, tak? Kolejna rzecz. Czas reakcji. Wbrew pozorom systemy bezzałogowe mają bardzo powolny czas reakcji w porównaniu do systemów załogowych. I można by jeszcze tak wymieniać, tak? A co z obsługą? No za-, załóżmy, że czołgi załogowe zastąpimy bezzałogowymi. Co z obsługą tych wozów, tak? Co, będziemy tylko liczyli na to, że ym, po zakończonej akcji y, to te bezzałogowe czołgi wrócą do y, punktu zbornego i tam już mechanicy za-, się nimi zajmą?
To jest bardzo naiwne myślenie. A co jeżeli na przykład zatnie się karabin maszynowy? Normalnie to załoga usuwa zacięcie i jazda, tak? A w takim bezzałogowym systemie to co? Dodamy jeszcze masy, żeby zrobić jakiegoś, jakiś zrobotyzowany system, który to będzie usuwał, który sam może się popsuć jeszcze. Bo automatyzacja, moi drodzy, to jest dobra do pewnego momentu, aż nie staje się przekombinowana i nie jest jej za dużo i ryzyko uszkodzenia nie jest zbyt duże, tak? Czy jakiejkolwiek awarii. No a wracając do kwestii wycofywania czołgów, to już takie państwo w Europie było, które wycofało czołgi. Holandia. I wiecie, co się stało, jak wycofali te czołgi? Trochę, troszeczkę im to zajęło, ale w pewnym momencie zorientowali się, mój Boże, co myśmy zrobili. Taka była ich racja. Mój Boże, co myśmy zrobili. I wiecie, co teraz robią? Teraz na gwałt razem z Niemcami próbują te zdolności odbudować. Tylko że teraz jest to już bardzo utrudnione, jest to bardzo drogie, bo słuchajcie, dużo taniej jest albo zmodernizować już posiadane wozy, albo je e, zastąpić nowymi, ale zachowując całą tą infrastrukturę, zachowując te kadry wyszkolone, tak? Więc Holendrzy, o mój Boże, co myśmy zrobili? To była totalna głupota. I teraz próbują odbudowa- odbudowywać te zdolności. Belgowie zrobili dokładnie to samo i wiecie, co jest zabawne? Próbowali czołgi podstawowe zastąpić kołowymi wozami wsparcia ogniowego z armatami kalibru dziewięćdziesiąt milimetrów. I oni też już sobie zdają sprawę, że <laughs> co myśmy zrobili najlepszego, no. A tymczasem jeszcze a propos ludzi, którzy mówią, że czołgi są przestarzałe, tak? Bo, Bry- bo Brytyjczycy nagle gdzieś tam ktoś zaczął się zastanawiać i rzucił taką plotkę, bo słuchajcie, to w ogóle ta informacja to jest jeszcze plotka, to nie jest potwierdzona informacja. Ale ktoś tam rzucił, że czołgi, czołgi wycofajmy, że lepiej w cyberobronę inwestować wszystko w jakieś tam inne zdolności. <laughs> Bardzo fajnie. Ja nie twierdzę, że cyberobrona nie jest potrzebna, tylko to jest jedna ze składowych zdolności sił zbrojnych, tak? Tego potencjału obronnego. To nie jest za czołgi, tylko to powinno być obok czołgów, obok samolotów i, i tak dalej, tak? Ale okej, okay, Brytyjczycy się nad tym zastanawiają, ale nie zastanowiliście się, dlaczego na przykład inne potęgi na świecie jednak w te czołgi inwestują. Mamy Stany Zjednoczone, które inwestują zarówno w nowe wersje czołgu Abrams, jak również inwestują w pracę nad nowym czołgiem. Mamy Francję i Niemcy, które też inwestują nad, w kierunku nowego czołgu, jak również pracują nad modernizacjami już istniejących, istniejących czołgów, tak? Mamy Rosję, która inwestuje zarówno w modernizację istniejących czołgów, w ich nowe wersje, jak również w całkowicie nową konstrukcję, tak? Mamy Chiny, które robią dokładnie to samo, czyli modernizują istniejące czołgi, produkują nowe czołgi.
Mamy Japonię, która robi to samo, Koreę Południową, Australię, tak, Australia inwestuje w czołgi, tak, czyli szykuje się do modernizacji czołgów Abrams, który już posiada, i do dokupienia kolejnej ilości, tak, żeby powiększyć flotę tych czołgów. I w Afryce, wierzcie lub nie, ale w Afryce są państwa, które inwestują w czołgi. Mamy Egipt, mamy Maroko, Algierię, a także bardziej na południe, w tak zwanej Czarnej Afryce e, też e, inwestuje się mimo wszystko w czołgi. Czy są to duże, czy małe ilości, nieistotne, ale inwestuje się. Bliski Wschód, Izrael, popatrzcie. Izrael nadal produkuje Merkawy, e, modernizuje je, e, pracuje dalej nad, nad tym tematem, tak? Iran. Kto by pomyślał, Iran również inwestuje w wojska pancerne. Irak, Arabia Saudyjska, Kuwejt. Wyspa, jaką jest Tajwan. Tajwan inwestuje w czołgi nowe, tak? Indie inwestują w nowe czołgi. Słuchajcie, to co? To reszta świata się myli, a tu nagle grupka osób w Wielkiej Brytanii, która rzuciła taką plotką, się nie myli? No zastanówmy się, kurczę, na zdrowy rozsądek, no. Bądźmy zdroworozsądkowi. A, a to, że Brytyjczycy skutecznie e, się rozbrajają, niszczą swoje siły zbrojne, no to jest już ich problem, słuchajcie. To jest bardzo zła wiadomość dla NATO, dla Europy, jeżeli faktycznie oni pójdą w tym kierunku. No miejmy nadzieję, że się jednak ogarną. Ale w ogóle o co się rozchodzi? Rozchodzi się o, o to też, słuchajcie, że zbliża się przegląd sił zbrojnych w Wielkiej Brytanii. Więc wiecie, dlaczego w ogóle taka plotka się pojawiła, że a tu może zrezygnujmy z czołgów? Ponieważ pod dywanem buldogi będą się teraz żarły między sobą, walczące o e, pieniądze z budżetu państwa. Zresztą jeden z moich znajomych z Wielkiej Brytanii rzucił taką hipotezą, że e, prawdopodobnie to sam Królewski Korpus Pancerny rzucił taką informacją, żeby właśnie narobić burzy w internecie, w mediach, w opinii publicznej i żeby, żeby dzięki temu zabezpieczyć jednak środki na, na swoje programy modernizacyjne, tak? A dlaczego? No bo choćby zbliża się realizacja programu L E P, czyli Life Extension Program dla czołgów Challenger dwa Mark jeden, które, który ma doprowadzić do tego, że będą te wozy modernizowane do standardu Challenger dwa Mark dwa. Tutaj widoczny prototyp na, na fotografii, tak?
I tak to wygląda. A że to będzie oczywiście program kosztowny, no to prawdopodobnie będą się różne y, frakcje w brytyjskim Ministerstwie Obrony żarły między sobą, y, bo przecież i marynarka wojenna coś będzie chciała skubnąć, i y, siły powietrzne będą chciały coś skubnąć z tego wszystkiego, tak? A brytyjski rząd oczywiście robi totalną głupotę, bo wiedząc, jakie mają P K B wysokie, y, wartość funta jest dosyć duża, no to powinni z tego skorzystać i powinni po prostu zwiększyć budżet, budżet obronny, tak? A nie go zmniejszają, bo oszczędności szukają. Tylko być może te oszczędności powinni poszukać gdzie indziej, bo wiadomo, że na wojsku to się wszystko zawsze łatwo tnie, tylko potem jak e, niestety e, sytuacja na świecie się pogarsza, to się nagle problem, problem robi, który próbuje się wszystko na szybko łatać, tak? A być może pieniądze są marnowane z budżetu państwa gdzie indziej. Rozbuchana administracja. Słuchajcie, administracja jest potrzebna, ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Urzędnicy nie, nie, nie wkładają nic dodatniego do budżetu państwa. Oni konsumują budżet państwa. To jest oczywiście także problem tutaj w Polsce, bo administrację mamy za bardzo roz, rozbudowaną. Wypadałoby ją zmniejszyć do jakichś rozsądnych rozmiarów. I pamiętajmy o jednej rzeczy. Są ważniej, bardziej ważne i mniej ważne wydatki państwa. Do tych ważnych wręcz to powinno być w ogóle zakwalifikowane jako wydatki strategiczne, istotne, których w ogóle nie powinno się ruszać, czyli wydatki na siły zbrojne. Bo to siły zbrojne gwarantują nam suwerenność i niepodległość. To jest ten gwarant, tak? Że my możemy się w naszym państwie samostanowić i robić, co nam się podoba. I to się tyczy każdego państwa. Natomiast jeżeli wyskakują nam nagle dziwni ludzie, którzy mówią, e, obetnijmy wydatki na siły zbrojne i te pieniążki to na coś innego zużyjmy. Na przykład na służbę zdrowia. I ja nie kwestionuję, służba zdrowia jak najbardziej jest istotna. Tylko może wypadałoby się zastanowić, czy przypadkiem służba zdrowia dobrze funkcjonuje, bo samo ładowanie w jakąś instytucję większej ilości pieniędzy nie rozwiązuje problemów, tak? I warto o tym pamiętać, tak? I to jest taki mój komentarz na temat tego wycofywania czołgów, czy wycofywania w ogóle jakiegokolwiek uzbrojenia. Bo słuchajcie, bo to nie jest tak, że coś zamiast czegoś, tylko siły zbrojne to jest system. I te różne rodzaje uzbrojenia w ramach danej formacji, czy, czy ogółu sił zbrojnych, to one nie są obok siebie. No, przepraszam, nie, nie są e, zamiast siebie, tylko są obok siebie. One się uzupełniają, to są uzupełniające się zdolności, które wpływają na cały mechanizm, cały system, jakimi są siły zbrojne i ich zdolności do działania, tak?
Oczywiście wszyscy przywykliśmy do tego, że żyjemy w pokoju, ale słuchajcie, może być tak, że tego pokoju już dużo nie zostało. Popatrzcie, co się dzieje na świecie i naprawdę to siły zbrojne będą gwarantem tego, że być może przetrwamy. I to się tyczy każdego państwa na świecie. A to, że świat obecnie stanął na głowie, sami sobie poobserwujcie, co się wokół was dzieje i wyciągajcie z tego wnioski. Bo świat naprawdę stanął już na głowie. Także no, to będzie na tyle w tym filmie. Sami wyciągnijcie wnioski, jak to wygląda. No i powiem tylko tyle. Kieruj, kierujcie się logiką. Także trzymajcie się i do następnego filmu.